Bitwa pod Mokrą, Szackiem czy Kałuszynem to miejsca, gdzie Polacy odnosili zwycięstwa podczas wojny obronnej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Dziś chciałbym opowiedzieć Państwu o bitwie, w której to Polacy rozbili doborowy pułk S S. Serdecznie zapraszam do oglądania. Przenieśmy się do Małopolski Wschodniej. Polacy ulegają Niemcom i cofają się na wschód. Obroną Lwowa zajął się generał Sosnkowski, który objął dowództwo nad częściowo rozbitymi polskimi dywizjami. Siły niemieckie w tym rejonie składały się z dywizji górskiej oraz pułku S S Germania. Wspierali je niemieccy oraz, co ciekawe, ukraińscy dywersanci. Pod Jaworowem w Lasach Janowskich doszło do bitwy. Polacy, a dokładnie czterdziesty dziewiąty Huculski Pułk Piechoty przygotował nocną zasadzkę i przeprowadził szarżę na bagnety. Rozbito wówczas niemiecki pułk S S oraz zdobyto wiele pojazdów i dział. Według niektórych relacji Niemcy uciekali w samej bieliźnie. A jak się zakończyła obrona Lwowa? O tym przeczytasz w opisie. Zaobserwuj po więcej, aby usłyszeć inne ciekawe historie.